Hej, siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie ukrywam, że dosyć długo zbierałem się do nagrania tego materiału, jednak jak sami wiecie, ostatnio świat, nie tylko ten minecraftowy, obiegła wiadomość o śmierci jednej z jego legend, Technoblade'a. Nie do końca znałem tę postać, być może wy także, aczkolwiek uważam, że naprawdę dla tej gry zrobił świetną robotę. Miał rzeszę fanów, którzy na pewno będą go wspaniale pamiętać. I dzisiaj chciałbym nieco przybliżyć wam tę postać, byście i wy mogli zobaczyć, stwierdzić, jakim tak naprawdę był człowiekiem Technoblade. W ostatnim filmie na kanale Technoblade'a wystąpił jego tata, który poinformował nas o tej smutnej nowinie. Technoblade miał nagrać swój ostatni odcinek, niestety nie dał rady, jednak poprosił swojego tatę, by ten przeczytał list, który został skierowany do widzów od niego w podziękowaniu za te wszystkie lata. Posłuchajcie.
Hello everyone, Technoblade here. If you're watching this, I am dead. So let's sit down and have one final chat. My real name is Alex. I had one of my siblings call me Dave one time in a deleted video from 2016, and it was one of the most successful pranks we've ever done. Thousands of creepy online dudes trying to get overly personal going, "Oh hey Dave, how's it going?" Sorry for selling out so much in the past year, but thanks to everyone that bought hoodies, plushies, and channel memberships. My siblings are going to college. Well, if they want to. I don't want to put any dead brother peer pressure on them. But that's all from me. Thank you all for supporting my content over the years. If I had another 100 lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time, as those were the happiest years of my life. I hope you guys enjoyed my content and that I made some of you laugh. And I hope you all go on to live long, prosperous, and happy lives. Because I love you guys. Technoblade out.
Myślę, że do tego listu mój komentarz jest zbyteczny. Technoblade chciał po prostu przekazać właśnie tą ostatnią informację dla swoich widzów. Myślę, że zrobił to naprawdę bardzo dobrze. Pokazałem wam oczywiście film z tłumaczeniem, żebyście mogli zrozumieć, co on mówi. No jest naprawdę piękna wiadomość. Teraz chciałbym przejść już do jego osiągnięć, bo ma ich naprawdę niemało. Chciałbym wam teraz przedstawić pewien post na społeczności, który napisał Nolif. Myślę, że jest takie skrócenie wszystkich sukcesów Technoblade'a. Pozwólcie, że wam go przeczytam. Dla osób, które nie wiedzą, kim był Technoblade, legenda serwera Hypixel na takich trybach jak Skyblock i Bedwars. Bedwars, gdzie zrobił na przykład 1500 wygranych z rzędu. Najlepiej odegrana i napisana postać na serwerze Dream SMP. Jego popularność zaczęła się przez to, że został zaproszony na Minecraft Championship i pokazał tam całkowitą dominację. Wtedy wiele osób zaczęło napierać na walkę Dream vs Technoblade i taka się odbyła na kanale MrBeast Gaming, gdzie Technoblade wygrał.
Jeśli chodzi o to, na co zmarł, to rak, który dzień na dzień go pochłaniał. 6 miesięcy temu nagrał film, gdzie zamiast być smutny, śmiał się rakowi prosto w twarz. Nigdy nie pokazał słabości, a co najważniejsze, nigdy nie zapomniał o swoich fanach. 8 godzin przed odejściem wziął laptop i napisał słowa, które przeczytał jego tata na ostatnim filmie. Nigdy nie zadręczał innych swoimi problemami, mimo że na pewno było mu ciężko. Postawa godna legendy, którą zawsze będzie. Legends never die. A teraz przedstawię wam opinię jeszcze jednego znanego twórcy. A jest nim Automat. On natomiast napisał to tak. Technoblade, jedna z moich największych inspiracji YouTube'owych i absolutny mistrz minecraftowego storytellingu i contentu, zmarł na raka. Nie jestem w stanie opisać, jak bardzo jestem zdewastowany jego śmiercią i jak ogromna to jest strata dla jego bliskich i dla wszystkich jego widzów, dla całego community. Autentyczny, genialny, jedyny w swoim rodzaju. Legenda. Jeśli chcecie pójść w moje ślady i wesprzeć jego rodzinę, jak i organizację, która zajmuje się edukowaniem ludzi na temat raka typu mięsiak oraz finansowaniem badań, kupujcie merch, czyli towar, na jego stronie. Jest tutaj link do strony, więc jeśli ktoś chętny, to zachęcam. Chciałem wam pokazać te dwie opinie, żebyście wiedzieli, jak świat, bo żeby przedstawić wam wszystkie, że tak powiem, posty, no tutaj nie starczyłoby czasu, ale nasi polscy youtuberzy, jak bardzo przejęli się taką osobą z zagranicy, osobą bardzo popularną, jak tutaj wszyscy widzieliśmy, no naprawdę legenda. To tyle z mojej strony. Zachęcam do zgłębienia jeszcze trochę info o Technoblade'zie, bo naprawdę warto. Trzymajcie się. Cześć.